Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu, w którym podzielę się z dwoma recepturami na wspaniałe przepisy, mianowicie na syrop i nalewkę z liści laurowych, które wspaniale łagodzą objawy przeziębienia takie jak kaszel, katar. Także zapraszam bardzo serdecznie do oglądania filmu. Także moi drodzy, mamy przeziębienie, mamy przeziębienie i walczymy z nim. Liść laurowy. Co możemy z niego zrobić, aby wspomóc sobie, ułatwić oddychanie i udrożnić nasze drogi oddechowe? Mianowicie zrobimy sobie najpierw napar. Napar z liścia laurowego, czyli z wawrzynu, ponieważ jest to wspaniały środek wykrztuśny i pomaga oczyścić drogi oddechowe. W bardzo prosty sposób bierzemy około pół litra wody, sześć liści laurowych, możemy zamiennie zastosować olejek laurowy, kilka kropli. Bierzemy wodę, zagotowujemy ją, następnie zdejmujemy z ognia, wrzucamy sześć liści laurowych lub też wlewamy olejku, pięć sześć kropli i nakrywamy głowę ręcznikiem nad miską, tak w miarę blisko, aby czuć ten zapach, i wdychamy ten, te opary. Bardzo dobrze oczyszcza takie właśnie przy katarze, daje ulgę przy oddychaniu. Pomaga w leczeniu takiego też kaszlu. Następnie zrobimy syrop. Taki syrop, syrop z liści laurowych pomaga w leczeniu zwłaszcza suchego kaszlu. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować dwie szklanki wody, sześć liści laurowych, sześć łyżek najlepiej brązowego cukru i sok z jednej cytryny. Bierzemy sobie garnuszek, w którym będziemy gotować tą wodę, zagotowujemy, dwie, wlewamy dwie szklanki wody, zagotowujemy, wrzucamy listki laurowe i gotujemy przez piętnaście minut na wolnym takim ogniu. Kiedy liście się już ugotują, odcedzamy tą wodę i czekamy, aż się ostudzi lub po prostu ją studzimy. Następnie przelewamy sobie do jakiegoś słoika, czy tam do miski. Dodajemy sześć łyżek brązowego cukru oraz sok z cytryny. Dobrze, dokładnie mieszamy, aby się wszystko do-, dobrze po-, połączyło i cukier rozpuścił. I mamy gotowy syrop. Pić możemy go chłodny, zimny lub też sobie go podgrzać. Trzeba tylko go przelać po prostu do butelki i przechowywać w chłodnym miejscu.
Przez siedem dni. Po siedmiu dniach możemy go pić. Możemy go używać, kiedy mamy kaszel lub jakieś inne objawy grypy. Zamiast cukru oczywiście możemy dodać również miodu. Ale cukier będzie też jak najbardziej na miejscu i będzie spełniał swoją funkcję. W pierwszym dniu najlepiej spożyć, no można spożyć więcej niż jedną łyżeczkę, zwłaszcza kiedy mamy atak kaszlu, ale z dwie, trzy łyżeczki to jest maksymalnie w ciągu dnia. Następnie w miarę osłabienia ataków kaszlu zmniejszamy ilość. Tak jak już wspomniałam, syrop przechowujemy w lodówce i spożywamy go na zimno lub też na ciepło. A teraz jeszcze wspomnę o naparze, bo to w sumie z naparu robimy sobie też okłady z liści laurowych. Czyli bierzemy około pół litra wody, kilka listków, to nawet mogą być trzy listki laurowe. Podgrzewamy wodę, aż zacznie wrzeć, następnie wrzucamy nasze liście laurowe do wrzącej wody i odczekamy kilka minut, aby się zaparzyły. I wtedy one się zaparzą, troszeczkę przestygną, żebyśmy się nie poparzyli. I bierzemy jakąś ściereczkę bawełnianą, namaczamy sobie w tym naparze i robimy taki kompres i umieszczamy go na klatce piersiowej. Kiedy przestygnie, znowu go zamaczamy w ciepłej, w ciepłym takim naparze z liści laurowych. Oczywiście po każdym takim nałożeniu kompresu musimy nakryć pierś, klatkę piersiową ręcznikiem, tak żeby wiadomo, żeby tak utrzymać tą temperaturę, ciepłotę tego okładu, no i też żeby się organizm nie wychładzał. Następny przepis to będzie na nalewkę wawrzynową, ponieważ liść laurowy to inaczej wawrzyn. Co będziemy potrzebować? pięć gram suszonych liści laurowych, jeden litr wódki czystej, około pięćdziesięcioprocentowej, dwadzieścia gram cukru. Teraz bierzemy liście, możemy je pokruszyć, rozdrobnić i zalewamy wódką w szklanym naczyniu, czyli to może być jakiś słoik, i wsypujemy cukier, dwadzieścia gram cukru. Następnie wstrząsamy naczyniem, oczywiście wcześniej trzeba zamknąć go, zakręcić i odstawiamy w ciepłe miejsce na około czterech do pięciu tygodni. Tak, tak, ta nalewka nie nadaje się od razu do wypicia, więc troszeczkę to będzie potrzebować czasu, ale Warto sobie raz na jakiś czas zrobić taką miksturkę. Także codziennie teraz, jak ta naleweczka sobie stoi przez te cztery pięć tygodni, my ją codziennie troszeczkę wstrząsamy, tak aby ten cukier się rozpuścił, który tam ewentualnie się jeszcze tam wcześniej nie rozpuścił. On się cały rozpuści z czasem. No i po tym czasie później po prostu musimy rozlać do buteleczki i musimy to przecedzić. Czy to przez gazę, czy przez jakąś bibułkę. No i szczelnie zamykamy. No i moi drodzy, teraz część bardzo ważna, bo musimy to przechowywać w takim ciemnym i chłodnym miejscu. I w sumie to musi troszeczkę potrwać, bo nawet do ośmiu miesięcy. Taka naleweczka dobrze, żeby poleżakowała z osiem miesięcy, czyli dobrze sobie zrobić, no po prostu przygotować się do następnego sezonu, powiedzmy sobie otwarcie. Bo teraz jak zrobimy, to i takiej nie wypijemy, ale już jest, już się robi, że tak powiem. <laughs> Także moi drodzy, proste, bardzo proste miksturki, które naprawdę liście laurowe słyną z tego działania, że pomagają przy przeziębieniu. Dlaczego ich nie użyć i nie zastosować, aby sobie pomóc? W tym filmiku, moi drodzy, to już wszystko. Jeżeli się przepisy podobały, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie jakiegoś śladu, na przykład łapkę w górę albo komentarzu pod filmikiem. Można oczywiście zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi moimi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!